Siemaneczki, ziomeczki, ja jestem Adix i witam was na stronie C S G O Skins, na stronie, gdzie kiedyś naprawdę robiliśmy mega fajne openingi. No i lecimy sobie dzisiaj z takim po roku, czy nawet dłuższej przerwie. No i na początek dziesięć łapek w górę, jeden skin dla was, dwadzieścia łapek w górę, dwa skiny dla was, trzydzieści trzy i tak dalej, i tak dalej. Nie dobijcie to jak najwięcej, ale będzie fajnie, jak kilka dobijecie. Trailing w komentarzu, a ja zabieram się do otwierania. Ok, ziomeczki, jesteśmy na C S G O Skins, doładowałem sobie kilka dolków, nie przesadzając. Na początek wpiszcie sobie Adix, ty, moi drodzy, jako kod promocyjny dostajecie czterdzieści pięć centów. Myślę, że jest to w miarę, w miarę spoko. Musi coś z tej skrzynki nam polecieć. Skrajna skrzynia, ostatni raz. Co poleci, to biorę dla widzów, moi drodzy. Trailing w komentarzu, pamiętajcie, ja skiny do rozdania mam, tu się tylko bawimy. Tu się bawimy, jest Phobos. Jest Phobos, dobrze, dobrze, naprawdę fajnie, ale czy to jest wow? To jest kurde dużo lepszych skinów. Ja go sprzedaję, ja jeszcze raz spróbuję. Otwieramy jeszcze raz skrajną skrzynię. Co poleci, co poleci? Co, aj, znowu Phobosy, ale w gorszym, nie, w lepszym stanie, w lepszym stanie. Pyła koska, ja pierdzielę dropnąć koskę, nie? Dobra, dobra, dobra. Skrajna skrzynia. Ostatni raz ją otwieram. Cztery dolki, moi drodzy. Tak jest, tak jest. Dobrze, dobrze, fajnie siadło, fajnie siadło. Skrzynia wysokiej jakości. Kusi mnie, kusi mnie ta skrzynia, bo jest tu kilka fajnych skinów. I lecimy sobie z nią, lecimy sobie z nią. Mamy jeszcze trochę siana. Co poleci, co poleci, co poleci? A, wingshot najgorzej, chociaż dobra, jest wysokiej jakości, jest drogi. Idealnie dwa dziewięćdziesiąt osiem. Lecimy z tym, lecimy z tym. Ostatnia skrzynia na dziś. Jesteśmy profit na zero, na minus znaczy. What? U S P Cortex za dwanaście dolarów, moi drodzy. What? Ale trafiliśmy skina. Ale trafiliśmy skina, mordy. Wow. PogChamp, PogChamp na czacie, moi drodzy. Jest. No sprzedajemy go pewnie, bo kurde, duże ryzyko, duże ryzyko. Naprawdę duże ryzyko jest go zostawiać i grać takim skinem. Próbujemy sobie jeszcze otwierać z pięć skrzynek i za pięć dolarów tutaj kupuję jakieś minimalne, takie minimalistyczne kół. A tutaj co? Bezwzględna skrzynia, zimowa skrzynia, wodna skrzynia, skrzynia G dwa. Bezwzględna skrzynia, moi drodzy. Bezwzględna skrzynia na zakończenie. Trudno, sześć dolków poszło, sześć dolków poszło. Potem złożymy sobie jeszcze skrzynię wysokiej jakości. Co poleci, co poleci? Water Elemental za cztery dolce, dobra.
Selamy go, selamy go. I jeszcze jedna próba z bezwzględną skrzynią. Co poleci? Ej, naprawdę jest to mega dobry opening dla mnie. Fever Dream Elite Build, kurde. Dobra, sprzedajemy Elite Builda. Ja cię, jakby to Fever Dream. A, dobra, dobra, ostatnia próba, ostatnia próba, bo przegram to i nie będę miał nic na ten E Q. Guardian. Nie, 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 nie. Dobra. Nie wiem, czy jest sens jeszcze ryzykować dalej. Skrzynia wysokiej jakości. Kurde. Kusząca jest, kusząca jest na koniec. Na koniec wysokiej jakości skrzynia. Jakiś, kurde, Leaded Grass, Trigon, coś fajnego jeszcze raz by mogło polecieć. Jest Fobosik za sześć dolców. Dobra, dobra, to znak, to znak. Na otwarcie jeszcze raz bezwzględnej skrzyni, moi drodzy. Ostatni raz, bezwzględna skrzynia. I kończymy ten opening, już więcej nie ruszam. No po prostu nie ma co grać z ogniem. Osi... Osimow! Kurde, czemu tak trafiam? Co jest grane? Jeszcze raz. Jeszcze raz, moi drodzy. Bezwzględną skrzynię. Kurde, jest ryzyko, nie? Zimowa skrzynia. Co to jest zimowej skrzyni? No fajne są te skiny. Rękawiczki nawet są. O kurde. Dobra, zimowa skrzynia na koniec. Nie ma zimy, ale trudno. Zaraz jeszcze sobie kupuję Q. Zobaczymy, co tu wpadnie w zimowej skrzyni. Co wpadnie, co wpadnie, co w Elite Build? osiem dolców, dobra. Dobra, dobra. Mamy duży profit, mamy duży profit. To jest szczerze jeden z najgorszych skinów. Ja bym się cieszył, jakbym coś z tamtej wyższej półki trafił. Ostatni ruch. Mamy pięć dolków na E Q. Mamy pięć dolków na E Q i na skiny dla was, które sobie wypłacę. Co poleci? Cyrex? Uuu, M cztery Cyrex. Jakbym grał M cztery, zostawiłbym ją, ale nie gram M cztery z tłumikiem. Jeszcze raz, jeszcze raz. Let's go, let's go, let's go, let's go. Musi coś polecieć, musi coś powiedzieć takie wow. Mechanic the Streets. Wow, jaki ten... O kurde. Ja tego Digla zostawiam. Ja tego Digla sobie wypłacam. On jest mega dobry. Dobra, zimowa skrzynia. sześć dolków, sześć dolków. Elite Buildzik. Elite Buildzik za trzy siedemdziesiąt pięć. Kurde. To już nam troszkę skomplikowało plany. Hmm, miłosna skrzynia. Tutaj były kostki, tu były kostki, pamiętam na odcinkach. Lecimy sobie z miłosną skrzynią. Mamy digielka, pamiętajcie, mamy digielka, którym będę sobie grał, bo gram dużo diglem. Więc sobie go zostawię. I Glock Water Elemental. Dobra, wychodzimy na plus ze skrzynki. No jest ona fajna w sumie, jest ona fajna. Kurde, dwanaście minut openingu, co jest grane? Co jest grane? Jest ona fajna, więc lecimy dalej, lecimy dalej. Os- jeszcze jedna, jeszcze jedna. Evil Daimao. Uuu, ta emeczka też będzie zostawiona u mnie. Też sobie nią pogram. No i dobra, jak możemy to zakończyć? Jest trzy skrzynie średniej jakości, czy jakąś inną próbujemy? Mamy wiosnę. Letnią mnie nie stać, więc dajemy sobie wiosenną skrzynkę, nie? Pewnie.
Fajne noże. Jezu, nigdy nie trafiłem jeszcze kosy w C S, nie? Tylko nie Pit Viper, tylko nie Pit Viper. Wszystko inne już będzie w miarę dobre. Tech. Uuu, Tech Fuel Injector. Tech Fuel Injector, ale nie jest taki super wow. Więc selamy sobie i w takim wypadku jesienna skrzynia. Jesienna skrzynia. Jakie tu są kałaszki. Dobra. To już musi być finito. To już musi być finito, moi drodzy. Innej opcji nie ma. Innej opcji nie ma. Shallow Grave. Shallow Grave dwa siedemdziesiąt dziewięć. Słabo, słabo, słabo. To może co? Na koniec może kogoś skrzynka, co? Yy, to jest skrzynia z glokami i z uspami, więc nie. Skrzynki użytkowników. Popularne. Popularne z dwudziestu czterech godzin. No i to wygląda ciekawie, ta? Ale to jest kurde zbyt duże ryzyko chyba. Zbyt duże ryzyko, więc tworzymy sobie na koniec, moi drodzy. Co możemy sobie tworzyć? Coś bym chciał, żeby sprofitować, nie? Skrzynia średniej jakości. X jeden. X jeden. Tu jest ten Orionik. Orionik jest naprawdę pokczampowy, moi drodzy. A, Crimson, Crimson Web. Idziemy sobie z nim na upgrader. No dobra, jeszcze mam tą memkę w sumie, dobra. Upgrade it. Jest dobrze, jest upgrade'owany. Nie koksimy. M-kę w sumie mogę sprzedać, bo Digla będę grał, bo jest kozacki. Ale tą M-ką nie będę grał. To za tą też nie gram. Ale się udaje, ale się udaje. I się ciągle udaje. To tu już się więc nie uda, więc strzelamy sobie te dwa itemy. Mamy pięć dolków. Tak jest. I kończymy sobie, moi drodzy. Bezwzględną skrzynią, moi drodzy, sobie kończymy. Bezwzględna skrzynia. Zakończmy ten odcinek z przytupem. Jeszcze euro na moim koncie. Euro, dolar. Słabiak zwał. Water Elemental. cztery dwadzieścia dwa. To już nam nie daje otworzyć tej skrzynki jeszcze raz. Więc stworzymy sobie lato. Hellfire, kurde, boom, ja pierdzielę, są tak piękne skiny. Nie, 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 Atomic Alloy. Okej, okej. Okej. Ciągle jesteśmy na takiej, wiecie, wahamy się trochę, nie? Jesienna skrzynia. To są chyba najfajniejsze skiny, nie? Dwa zajebiste kałachy. Dwa zajebiste kałachy, naprawdę mega ładne. Czemu na nie Big Iron? Czemu nie Big Iron? I brakuje mi teraz, brakuje mi, ale nie sprzedam tego Digla. Za ładny jest ten Deagle. Więc otworzyłem sobie dwie skrajne skrzynie. Nie stać mnie. Dobra, albo dobra, lecimy z tą skrzynią, lecimy z tą skrzynią. Jezu, piętnaście minut otwieram te skrzynki, nie? Bo ciągle coś wpadało. Ja sobie to przytnę, aż coś będzie wpadało, nie? Wow, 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 wow. Ruby Poison. Słabo, słabo.
Bardzo słabo. Co tu mamy? Co tu mamy jeszcze? Mm, cuksy mamy jakieś. Worek z cuksami. Dobra, dawać worek z cuksami na koniec. Jezu, cuks za sto pięćdziesiąt candy, co jest grane? Nie, nie, nie. Dobra. Musimy to jakoś zakończyć. Skrzynia średniej jakości. Zakończmy to jakoś z przytupem. Wszedłem na plus na pewno. Wszedłem na plus mając tego digielka. Tu idziemy sobie na upgrader. Digielka sobie nie ruszam, bo będę sobie go wypłacał. Dobra, jest. Coś, żebym sobie wypłacił razem z tym diglem, nie? Dobra, moi drodzy. To tyle w tym openingu. Dla was będzie, moi drodzy, digielek plus inne jakieś skiny, więc zapraszam do... O, po prostu stawcie łapkę w górę, trading w komentarzu i to tyle. Trzymajcie się, siema!